Wow, Sina. Sina.
W tym filmie postaram się przejść Minecrafta na świecie wypełnionym wodą. Zachęcam do subskrybowania mojego kanału po więcej fajnych filmów. Ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. To jest wyspa, na której obecnie będę się znajdował. Popełniłem błąd, teraz wykopać blok. Także są tu dwa drzewka. Jest tu no, taka mała farma. Więc pierwsze co zrobimy, wykopiemy drewno. Tą wyspę przygotował mój kolega, którego bardzo pozdrawiam cię, Kacper, że przygotowałeś tą wyspę. Będzie przeszkoda, żeby przejść Minecrafta. To jest odcinek pierwszy Minecraft Ocean World. I problem jest taki. Nie znaleziono tej struktury w pobliżu. I to jest właśnie ta przeszkoda, o której mówiłem w wstępie. Strongholda niestety będę musiał na Creative wybudować. I schodzimy na dół, kopać. Z czasem będziemy tą wyspę powiększać, oczywiście. I możemy iść szukać. Halo, coś się popsuło. Dobra. Rybki. Dobra. Na razie mamy 8 rybek. Jak na razie mnie satysfakcjonuje ta liczba. Myślę, że odcinki będą tak, nie wiem, z 20 minut. A ja na dzisiaj muszę mieć film, a jest godzina 17. Teraz sobie wykopię to drewno. Co tu jest? Trochę, tylko żeby się przespać. Szukamy czegoś w okolicy. Użyję baga. Może coś będzie. Okej, jest żelazo. Czemu wodorosty? Bo wodorosty można jeść. Z tego co chyba pamiętam. Tylko właśnie nie jestem pewien, czy ja to dobrze zapamiętałem. Myślę, że możemy wracać. Tylko to trzeba wszystko przepalić. Dobra. Trzeba trochę węgla wykopać. Kurde, już tu węgla nie ma? No na to wygląda, że nie ma.
Dobra. Dobra, najpierw jedzenie sobie przepalę, bo jedzenie się tu przyda bardzo. No, to jest żelazo chyba może by przepalić. Aha, bo tu trawa jest. Wydaje mi się, że tej trawy tutaj wcześniej nie było. Nie, nasionko. Farmę się zrobi. Może małą, ale się zrobi się. Pierwsze roślinki, jej. Żelazo jest żelazo. Pierw myślę, że możemy zrobić sobie tarczę. Tarcza się przyda bardzo. I myślę, że czy woda mi się przyda? Nie, raczej nie. Kurde, zetnę to drzewo już, bo... Ja wam dziękuję za oglądanie. Myślę, że następny odcinek będzie we wtorek, tak jak zwykle o 19:00. Ja was żegnam, zachęcam jeszcze do subskrybowania tego kanału po więcej fajnego kontentu. Dzięki za oglądanie, cześć.